Cześć moi drodzy, witam was. Dzisiaj chciałem wam pokazać bitewkę czołgiem ciężkim, amerykańskim ósmego tieru T dwadzieścia sześć E pięć Patriot. Okej, mapa. Gdzie to? Mapa Malinowka. Bitwa sta-, sta-, spotkaniowa. Idziemy, losowanie na ósemki, top tier. Idziemy na górkę, jak to ciężkie czołgi robią na tej mapie, czyli tak zwany przepychacz. Tutaj chciałem wyhaczyć, oho. Oni, sorry, siódemka, ale to przebić gówno, to trzeba ze złota walić. Świecę się, ale wiesz, że mam dosyć mocną, z takiej odległości na pewno nie przebiją. Chyba że za daleko wyjadę i dostanę w kadłub. No i tu bokiem zaparkował do nas wszystkich. To się równa z zejściem i to nawet szybkim. I to akurat ja go odpaliłem. Więc jedziemy dalej. Jak widzicie, scroll w myszce nadal mi działa. Oni też jadą na górę, więc będzie czad. Czołg szybko strzela, nie wiem ile ładuje, ale szybko. Przebicie dwieście trzydzieści, penetracja ok jest. Uszkodzenia dwieście czterdzieści. No nie jest to T trzy cztery, ale ma dobrą szybkostrzelność. Nie wiem, czy nie ma większego D P M-a niż kurczę T trzy cztery. No i Tiger. Tutaj już dostaję. Szukam przestrzału na A M X-a, ale tu nie bardzo. Dobra, to jest Black Prince i Tiger. Ja, weszło, nice. I gąska, tak? Nie. Miałem bicie na tego Black Prince'a, ale jak macie szansę, to walcie w wyższy tier, nie? Więcej expa. No i kurczę, szybciej zejdzie, top tier szybciej zejdzie, mniejszy problem będzie, nie? No i się cofie, pasi, no. A, tu miałem misję, co, co ja miałem? Uszkodzenie czołgów ciężkich trzy tysiące i zniszczyć pięciu. Pięć pojazdów przeciwnika. Nie muszą być to ci-, czołgi ciężkie. No i tu dostanie od Tigera, kurde. Black Prince. Black Prince jest do wyssania. Dobra, nie ma go. Dobra, tu można chyba już podjechać, bo nie chcę specjalnie wyjeżdżać. Tu muszę właśnie w tego A M X-a to skupić w Pitoka. Mam dwa fragi, dwa tysiące dwieście siedemdziesiąt. Przydałoby się jeszcze trzy fragi.
Nie, nie dało rady. Nie udało się. Refleks nie ten już. Dobra, co tam spadło? T trzy czterysta. Mm. Ech, złota. Ale zablokowane. A, wizjer mi rozwalił. Stute e-mail. Emil. <laughs> E-mail. T trzy cztery próbuję, ale to jest lipa. Jest E B R tam jest. Nie, czy mogłem tego E B R-a zaciukać? No dobra, teraz Emila. Pompujemy, chowa się, chowa się. A, nie, jednak nie. Będzie ryzykował. Ach, kurde, kurier przyszedł. Dobra, pompujemy, coś żeśmy zabili, coś żeśmy zabili. Trzech. Pompujemy dalej. Tutaj mierzyłem, żeby skasować tego M X-a, ale nie dało rady, no. I co on mi tu, kurwa? Ładnie wchodzi. cztery tysiące dziewięćdziesiąt dwa. Dobra, mam, mam już damage na czołgach ciężkich. A, i do widzenia. T trzy cztery za P K mi zapierdziel już. Emil za pięćset czternaście. Za daleko wyjechałem się. Za daleko wyjechałem i powinien skończyć tego Emila, a nie napieprzać T trzy cztery. Tak czy owak, mam trzy fragi, cztery tysiące trzysta dziewiętnaście uszkodzeń, dwa tysiące czterysta odbitych i dwa tysiące podświetlonych. Nasza drużyna ma dwa razy więcej hapa, ponad dwa razy więcej hapa niż drużyna przeciwna. Więc im została Arta, T D K i czołg średni, ale on już dostał. No ale ma hapa jeszcze tysiąc sto pięćdziesiąt. No, powinien zaraz zejść. Jeżeli będą trafiać. W Z też na otwartym stoi.
Tyle. Bitwa wygrana. Niestety misji nie udało się wykonać. Przejdźmy może do wyników. A więc tak. Odznaka mistrzowska. Yy, Ace Tanker. Czy, kurwa, jak to po polsku jest, zapomniałem. Dobra, nieważne. Duży kaliber. cztery tysiące trzysta dziewiętnaście uszkodzeń. Najwięcej chyba z wszystkich. Ten W Z nieźle też zrobił. Tedek trzy, trzy dwieście. Trzech zabitych, tysiąc czterysta osiemdziesiąt cztery expa. I, i, i dwadzieścia dziewięć razy strzeliłem, dwadzieścia sześć do celu, dziewiętnaście przebiłem. No mało, mało, pra-, praktycznie, kurwa, no, sześćdziesiąt procent. Bez konta premium z bonusami zrobiłem sto pięćdziesiąt siedem tysięcy. trzy tysiące sto expa. Bez konta premium. Ładna bitwa. No, mogłem zrobić więcej, ale czasem tak bywa. Zapraszam was na następne filmy. Cześć, na razie.